Znamy inflację za marzec, wyniosła 4,6%, czyli jest nadal wysoka, a całkiem niedawno prezes NBP wspominał o tym, że być może przed nami nawet deflacja. O komentarz do inflacji poprosiłem doktora Przemysława Kwietnia, głównego ekonomistę XTB. Przemku, niespodzianka? Czego się spodziewali analitycy?
Witam Cię, Zbyszku, witam Państwa. Dane o marcowej inflacji nie są absolutnie niespodzianką. Wiadomo było, że te efekty popytowe, one jeszcze nie znajdą odzwierciedlenia w niższych cenach, czyli innymi słowy to, że no, mamy różne obawy co do sytuacji z rynkiem pracy, co do w ogóle sytuacji w globalnej gospodarce, to jeszcze nie wpłynęło w marcu istotnie na obniżenie cen, a z drugiej strony cała sytuacja związana z kwarantanną mogła wręcz działać w drugą stronę, no bo jednak szczególnie w pierwszej połowie miesiąca mieliśmy sytuację, kiedy ludzie masowo robili zapasy, no i to sprzyjało podnoszeniu cen. Widzimy to w cenach żywności, one wzrosły 8% rok do roku. Ja mniej więcej takiej inflacji oczekiwałem, minimalnie jakby różnica względem moich oczekiwań jest w cenach paliw, które spadły dość niewiele według GUS-u, niestety niewiele, bo mieliśmy ogromny spadek ceny ropy naftowej. Widać było już to w cenach na stacjach paliw, że on nie przenosi się w pełni niestety na polskiego konsumenta. No, dane GUS-u pokazały no, jeszcze mniejsze przeniesienie się niż oczekiwałem, bo jedynie niewiele ponad 3% są tańsze paliwa według GUS w marcu, więc no, patrząc na skalę przeceny ropy, nawet biorąc pod uwagę to, że dolar jest droższy, to tutaj jest duże pole do tego, żeby firmy paliwowe, głównie Orlen, oddały część tej marży konsumentom. Oczekuję, że tak będzie w kolejnych miesiącach i również te kwestie związane z problemami gospodarczymi, o których już wspomniałem, one też powoli będą się przekładać na spadek presji cenowej, no bo wiele firm walczy o jakikolwiek popyt, będziemy mieć odmrożenie gospodarki i jednak to nie będzie tak, że ludzie się masowo rzucą na artykuły nie będące artykułami pierwszej potrzeby i w związku z tym tutaj spodziewam się no, dość agresywnej polityki cenowej wielu firm, które no po prostu będą walczyć o przychody.
Co możemy zrobić, jeżeli chcemy być bliscy celu inflacyjnego, bo znaleźliśmy się znacznie powyżej? Mówiłeś już o cenach Orlenu.
Wiadomo, że w Polsce inflacja w dużej mierze kształtowana jest cenami żywności i cenami paliw, na które RPP nie ma wpływu i w związku z tym musi starać się nawigować bardziej tym popytem dyskrecjonalnym. No a dodatkowo w chwili obecnej mamy duże obawy co do w ogóle funkcjonowania gospodarki, do tego, jak uda się jej wyjść z tej kwarantanny, stąd też stopy procentowe zostały bardzo mocno obniżone, jakby to ma priorytet nad bieżącą inflacją. Natomiast patrząc szerzej, dla wielu gospodarstw domowych inflacja będzie ogromnym wyzwaniem, ponieważ stopy procentowe są na historycznie niskim poziomie, depozyty bankowe dają już w tej chwili śladowe oprocentowanie, a to oznacza, że wartość pieniądza na właśnie takich depozytach no spada w ekspresowym tempie, jeśli uwzględnimy właśnie inflację, jeśli złożymy sobie kilka lat, nawet niższej inflacji, bo ja prognozuję, że ta inflacja spadnie nawet poniżej 2% wiosną przyszłego roku, no ale to mimo wszystko przy depozytach dających ułamek procenta oznacza spadek wartości trwały z miesiąca na miesiąc, z roku na rok spadek wartości tego pieniądza, czyli tak jakbyśmy się godzili na to, że systematycznie będziemy tracić. No i jest to sytuacja, z którą od dawna mierzy się zachodnia Europa. U nas jest ona względnie nowa, przynajmniej w tej skali, no ale gospodarstwa domowe będą musiały zdecydować, czy brać na siebie większe ryzyko, na przykład w większym stopniu inwestując na giełdzie, czy też właśnie godzić się z tym, że te oszczędności będą systematycznie tracić.
Ale o deflacji nie myślisz jako o czymś realnym, czyli o powrocie do sytuacji sprzed kilku lat, gdy mieliśmy ujemną inflację.
Na chwilę obecną nie przewiduję deflacji, natomiast tak jak powiedziałem, u nas bardzo dużo zależy od czynników podażowych. W tym roku ceny żywności wcale niekoniecznie muszą przestać rosnąć, no bo są pewne obawy o to, czy nie będziemy mieć suszy, czy to nie wpłynie na ceny warzyw i owoców w tym kluczowym sezonie wakacyjnym. No i można sobie wyobrazić taki scenariusz, że w tym roku te ceny ponownie mocno rosną, a w przyszłym roku mamy z jednej strony duży urodzaj, a z drugiej strony cały czas słabą gospodarkę. No i wtedy jestem w stanie sobie wyobrazić deflację, tak rozumianą jako spadek ceny rok do roku, ale deflacji jako stałego procesu spadku ceny wywołanego słabością konsumenta na razie nie traktowałbym jako bardzo poważnej perspektywy.
O tym, jak szybko będą rosnąć ceny w najbliższych miesiącach, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.